Witajmy ich bardzo gorąco. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, Koalicji Polskiej.
I Szymon Hołownia, przewodniczący partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Droga, trzecia droga, trzecia droga, trzecia droga.
Trzecia droga, trzecia droga, trzecia droga. A bez siły, naszej wielkiej polskiej siły, nie będzie naszego bezpieczeństwa. Będziecie, jesteście bezpieczni z trzecią drogą. To wam obiecujemy, o tym was zapewniamy. To jest nasza gwarancja, którą dzisiaj chcemy wam przedstawić. Trzecia droga! Trzecia droga! Władek, czyń honory domu.
Porzucił wielkie pieniądze, dostatne i spokojne życie, bycie gwiazdą lubianą przez wszystkich. I poszedł na trzecią drogę, drogę pod prąd do góry, drogę, która idzie do źródła, drogę, która prowadzi do sukcesu, ale nie jest łatwa. Wymaga wysiłku i wymaga serca. Serca i rozumu. I teraz ta opowieść będzie pełna, bo ją piszemy na wiele etapów. Dziękuję, że jesteście do zwycięstwa z wiarą i odwagą, bo w nas jest siła, w nas jest wiara, w nas jest trzecia droga, w nas jest wspólna droga, w nas jest Polska.
Wrócę jeszcze raz do tego, po co jest trzecia droga. Bo to jest to pytanie, które dzisiaj słyszymy praktycznie codziennie, co tydzień, w komentarzach, w docinkach, w próbach podłożenia nam nogi. Bezprawie i niesprawiedliwość. Kocia muzyka tłustych kotów z Nowogrodzkich, z Orlenów, z Enei, z Tauronów, z tych wszystkich miejsc, które powinny być nasze. My, pokolenie ojców, czterdziestoparolatków, trzydziestoparolatków wchodzących na scenę, chcemy wam powiedzieć i proszę usłyszcie to, teraz jest również nasz czas. Teraz chcemy wziąć współodpowiedzialność Uśmiech w uśmiech, rozmowa w rozmowę. Możemy rozmawiać o wszystkim. O dzieciach, o przyszłości, o polityce, o naszych zainteresowaniach. Pokażcie mi drugi taki duet, taką siłę na polskiej scenie. Ona się pojawiła teraz. I ci, którzy dzisiaj na to narzekają i mówią, oni na pewno mieli jakieś kompleksy, oni na pewno komuś zazdrościli, oni to zrobili, bo byli w panice albo jeszcze mieli jakieś inne motywacje. Ja czasem mam wrażenie, że oni nam zazdroszczą. Ja czasem mam wrażenie, że zazdroszczą nam tego, że oni stoją na swoich scenach sami. Zastąpimy waszą złość, a czasem nienawiść, nadzieją. Zastąpimy wojny współpracą. My, Trzecia Droga, nie skończyliśmy. My właśnie dzisiaj zaczynamy.
Tak jest.
Droga, trzecia droga, trzecia droga, trzecia droga, trzecia droga, trzecia droga.